A więc to się dzieje, totalna zapaść funta brytyjskiego do złota. Czy warto kupować złoto? Szanowni Państwo, czy sprzedawać funty brytyjskie? Proszę zobaczyć, co się dzieje. Totalny zapaść funta brytyjskiego, strata funta brytyjskiego, funt brytyjski traci z dnia na dzień. Proszę zobaczyć, co się dzieje. To już jest totalny wzrost. Jeżeli tak dalej pójdzie, to funt brytyjski do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli właściwie no, za kilka miesięcy, bo to już jest w październik minął, mamy listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Jeżeli tak dalej pójdzie, do marca jeden, jedna uncja złota będzie kosztowała trzy tysiące dolarów. Oczywiście pamiętajmy o tym, że wcale tak nie musi być. Mogą się Brytyjczycy zreflektować, przestać drukować funty brytyjskie. Ludzie mogą przestać wtedy pozbywać się funtów, jeżeli nie będą obniżać oprocentowania. Jak będą obniżać oprocentowanie, to ludzie będą się pozbywać funtów brytyjskich, będą szukali innych aktywów. Jeżeli będą drukować, ludzie będą e, poszukiwać innych aktywów. Co następne kraje będą pozbywać się funta brytyjskiego. No i funt brytyjski w wielkiej panice nawet może spaść do pięciu tysięcy no, funtów brytyjskich za jedną uncję złota dosłownie w kilkanaście miesięcy. Taką w danym momencie mamy sytuację. E, proszę zobaczyć, jakie tu były wzrosty z tysiąc pięćset na dwa tysiące. Jeżeli będzie podobna długość, jeżeli chodzi o złoto, to będziemy mieli sytuację, w której gdzieś tutaj wybije nam funt brytyjski, to będzie dwa tysiące pięćset w kilka miesięcy. No ale jeżeli Brytyjczycy zdecydują o obniżeniu e, swojego oprocentowania, może dojść do totalnego krachu funta brytyjskiego. O funt brytyjski zawala się od pięćdziesięciu lat. Przypominam, że złoto do funta brytyjskiego wzrosło czternaście tysięcy procent w zaledwie mniej więcej pięćdziesiąt lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku jedna uncja złota wynosiła około piętnastu funtów brytyjskich. Co to oznacza? <laughs> No to oznacza, że do dzisiaj funt brytyjski stracił prawie piętnaście tysięcy, około czternaście piętnaście tysięcy procent, w zależności od którego roku liczymy. No i każdego dnia od czerwca, tak sobie policzyłem od czerwca, tylko i wyłącznie od czerwca, ale jeżeli byśmy liczyli stąd, to byłoby jeszcze gorzej, prawda? Od czerwca funt brytyjski traci trzydzieści do czterdziestu procent swojej wartości za jedną uncję złota z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. To troszeczkę tak, gdyby <laughs> za pięćdziesiąt lat jedna uncja złota rosła każdego dnia o sześćset funtów. I to nie są żarty.
To wszystko jest, szanowni państwo, prawda, tak się dzieje. Jak długo będzie się to działo? My tego oczywiście nie wiemy. Jak długo Brytyjczycy będą drukować, będą niszczyć swój pieniądz i złoto będzie rosło. Wiem jedno, że w danym momencie funt brytyjski do złota totalnie się zawala. Jednak gdybyśmy policzyli i właściwie tutaj widzimy wykres funta brytyjskiego, tu mamy marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdybyśmy zaczęli liczyć od, znaczy się tu mamy luty, luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to od lutego, proszę sobie wyobrazić, złoto wzrosło do dzisiaj też bardzo dużo, prawda? Więc to jest czterysta, pięćset, pięćset funtów, proszę sobie wyobrazić, pięćset funtów, trzydzieści trzy procent tylko i wyłącznie od, tu mamy marzec, od pierwszego marca, styczeń, no widzimy, prawda, co w związku z tym, co to wszystko oznacza? No to oznacza, że no w danym momencie mamy sytuację, w której, no proszę sobie wyobrazić, ceny nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym drugim roku były na najwyższym punkcie w historii. Dzisiaj ceny nieruchomości są niższe, troszeczkę wzrosły w Wielkiej Brytanii, jednak dalej są niższe niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jednak proszę sobie wyobrazić, że zrobiłem takie małe obliczenie i od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli <laughs> kilka miesięcy temu, średnia cena nieruchomości wynosiła około dwustu, dwustu uncji złota. No i proszę sobie wyobrazić, że gdybyśmy policzyli w ten sposób, to dzisiaj średnia cena nieruchomości w Wielkiej Brytanii to nie jest dwieście uncji złota, a sto pięćdziesiąt uncji złota. To znaczy, że tylko od marca cena nieruchomości, ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii straciły szokujące, proszę sobie wyobrazić, dwadzieścia pięć procent, tak? Tak, tak jest. W złocie licząc, ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii straciły dwadzieścia pięć procent. Jeżeli tak dalej pójdzie, to do marca za jedną nieruchomość wystarczy dać sto uncji złota, więc ktoś, kto trzymał dwieście uncji złota zamiast kupować nieruchomości, gdyby trzymał te dwieście uncji złota i nie kupił w marcu tej nieruchomości, to w marcu następnego roku mógłby kupić takie dwie nieruchomości, proszę sobie wyobrazić, a jeżeli tak dalej pójdzie, to w trzy lata mógłby sobie taki człowiek kupić trzy nieruchomości, prawda? Taka jest właśnie, taki jest upadek brytyjskiej gospodarki, szanowni państwo, to jest upadek brytyjskiej gospodarki totalnie, no ale to się nie dzieje od wczoraj. To się nie dzieje od dzisiaj. Przypominam jeszcze raz, że brytyjska gospodarka do wszystkich gospodarek zapada się bardzo, bardzo dużo. My z perspektywy Polski my w ogóle tego nie widzimy ze względu na to, że nam został przyćmiony obraz poprzez wejście do Unii Europejskiej. No i to wejście do Unii Europejskiej nam przyćmiewia bardzo, bardzo, bardzo obraz tego, co się dzieje na świecie. Znaczna część Polaków nie rozumie tak naprawdę gospodarki świata, nie rozumieją, że na świecie jest coś takiego jak Hongkong, Pekin, Singapur, Filipiny, Tajlandia, Wietnam, I wiele, wiele innych miejsc, które się bardzo mocno rozwijają. W Polsce nawet ludzie nie wiedzą, że na przykład funt brytyjski od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku do franka szwajcarskiego stracił z sześć i pół na jeden. Taka właśnie rzeczywistość. Proszę sobie wyobrazić, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku za milion funtów brytyjskich trzeba było dać sześć i pół miliona franków szwajcarskich. Dzisiaj to już jest tylko jeden milion franków szwajcarskich. No taka to jest rzeczywistość. Funt brytyjski traci, funt brytyjski będzie tracił, funt brytyjski będzie się zawalał. Jeżeli rząd Wielkiej Brytanii będzie dalej postępował tak, jak postępował przez ostatnie dziesięciolecia, jeżeli Bank Anglii, czy, czyli Bank of England będzie dalej drukował pieniądze, czyli uskuteczniał quantitative easing, prawda, i bardzo tanio rozdawał pieniądze w kredytach bardzo tanich. Cóż to znaczy, szanowni państwo, co to znaczy quantitative easing? To jest zwykłe drukowanie pieniędzy, prawda? Pieniądz generalnie ma taką wartość, jaką, jaka została wypracowana, ale jeżeli pan ma dziesięć funtów w kieszeni, prawda, no i jakiś tłuściok z Londynu stwierdzi, że on dzisiaj wydrukuje drugie tyle funtów, no to te dziesięć, które jest na świecie, to te dziesięć funtów w kieszeni z dnia na dzień panu spadnie do pięciu funtów, prawda, wartości, czyli trzymanie pieniędzy w funtach brytyjskich jest dla, no, ostatnich frajerów, prawda, bo o to chodzi, że no, funt brytyjski to jest tylko papierek, papierek, pokolorowany papierek, no ale jeżeli masz złoto w kieszeni, jeżeli masz jedną uncjową złotą monetę, no to jesteśmy w, w, w takiej sytuacji, no, że tłuściok z Londynu nie jest w stanie wydrukować, szanowni państwo, złota, prawda? Więc jeżeli tłuściok z Londynu nie jest w stanie wydrukować złota, to złoto nie traci na cenie, gdy tłuścioch drukuje funta, a gdy tłuścioch drukuje funta, to złoto drożeje. Więc jeżeli, ten, jeżeli mamy osobę, która trzyma funta brytyjskiego w kieszeni i tłuściochy z Londynu, szanowni państwo, drukują, to ta osoba traci. A jeżeli obok mamy osobę, która ma jedną uncję złota w kieszeni i tłuściochy z Londynu drukują, to ta osoba zyskuje, prawda? Więc jeżeli tłuściochy wydrukują, to twoje złoto będzie dwa razy tyle gotówki w funtach, to, to twoja uncja złota będzie kosztowała dwa razy więcej. To są zwykłe prawidło, prawidła ekonomii, a jak tłuściochy wydrukują i ty masz papierki w kieszeni, no to wtedy będziesz mieć pięćdziesiąt procent mniej, czyli żeby zyskać z powrotem tyle samo, to musisz mieć dwa razy więcej. To oznacza, że tłuściochy by musiały spalić połowę pieniędzy brytyjskich na świecie, prawda? A pieniędzy się nie pali, a raczej się drukuje. Więc, szanowni państwo, funt brytyjski dla mnie, funt brytyjski to jest waluta niczym waluta jakiegoś Bantustanu, prawda? Ten, kto w to wierzy, to niech sobie wierzy, prawda? Szwajcarzy, Niemcy, Francuzi, Włosi <laughs> już od dziesięcioleci nie wierzą w żadne funty brytyjskie. Polacy też przestają wierzyć w funty brytyjskie, no to teraz Brytyjczycy znaleźli sobie Ukraińców, żeby wierzyli w funty brytyjskie.
Problem w tym, <laughs> że szanowni państwo, no Brytyjczycy to chcą tak sprawić, żeby Ukraińcy wierzyli w funty brytyjskie kosztem Polaków. Pamiętajmy o tym, szanowni państwo, że tak to jest, tak było zawsze i nigdy nie było inaczej. Tak więc, szanowni państwo, yy, nasze pieniądze w Narodowym Banku Polskim trzymane w funtach brytyjskich, mamy ich prawie dwadzieścia miliardów, tracą na wartości z dnia na dzień. Proszę sobie wyobrazić. Czyli my, Polacy, biedniejemy. Szanowni Państwo, ze względu na to, że pan profesor Glapiński i nasze kochane bystrzaki w naszym skarbcu narodowym trzymają, szanowni Państwo, funty brytyjskie, dolary kanadyjskie, australijskie, nowozelandzkie, a te waluty, otóż ja bardzo lubię te kraje, szanowni Państwo, pojechałbym do Australii na kilka miesięcy, do Kanady też bym pojechał w te przepiękne lasy, prawda, tam jest cudownie, przecież to są piękne miejsca, prawda, kocham Kanadę, kocham Australię, prawda. Lubię Stany Zjednoczone, uwielbiam, prawda, Wielką, uwielbiam Stany Zjednoczone, szanowni Państwo, lubię Wielką Brytanię, no ale koniec końców, <laughs> jeżeli chodzi, jeżeli mam wybrać między, szanowni Państwo, papierkami, które są drukowalne, tracą na wartości i po pięciu latach można kupić po, za nie tylko połowę tego, co, szanowni Państwo, wcześniej, no to jest to oczywiste. Taj, tak jak powiedziałem, Tajlandię, szanowni Państwo, też lubię, też lubię Tajlandię, no ale to nie oznacza, szanowni Państwo, żebym trzymał pieniądze w tajskim bacie, choć w zależności od czasu i miejsca, bo czasem na tajskim bacie można bardzo dużo zarobić, bo tajski bat także się umacnia, szanowni Państwo, do funta brytyjskiego. Oczywiście to jest film o złocie i o złocie, szanowni Państwo, dlatego, ponieważ w Polsce dalej trzeba odczarować nasz naród, aby zrozumiał, czym jest złoto, a czym są, szanowni Państwo, papierki. Dziękuję serdecznie, zapraszam już wkrótce. Klikajmy, szanowni Państwo, łapeczki w górę, udostępniajmy na swoich Facebookach, Xach, S M S-ach, prawda, na X udostępnijcie, na, w S M S-ach, w mailach do swoich wszystkich znajomych, abyśmy zrozumieli, czym jest pieniądz, czym jest złoto. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!